Sieć kin studyjnych to w jednym zdaniu program wsparcia kin studyjnych. Kin, które wyróżniają się na tle kultury polskiej tym, że przygotowują specjalnie wyselekcjonowany repertuar dla swoich widzów. Repertuar, który jest ważny pod względem zarówno edukacyjnym, jak i artystycznym, ale też oczywiście jakości opowiadanej historii. Niezwykle istotne dla kin studyjnych jest to, by repertuar ten był podawany łącznie z wydarzeniami dodatkowymi, które wzbogacają ten repertuar o właśnie taką wartość edukacyjną, ale też wartość społeczną. Ponieważ niezwykle ważne jest to dla nas, dla sieci kin studyjnych, by po seansach rozmawiać, by rozmawiać o tym, co widzimy na ekranie, o historiach, ale też o tym naddatku, które te historie ze sobą niosą. Bo to nie zawsze są opowieści tylko o filmie, ale często ten film jest przyczynkiem do tego, by zahaczać o jakieś tematy historyczne, społeczne, nawet polityczne czy ekologiczne.